Zmęczenie, problemy z koncentracją, senność, zwłaszcza po posiłku. To jeden z głównych objawów insulinooporności. I o niej dziś porozmawiamy z panią Katarzyną Pruś z gabinetów dietetycznych Bonasante w Dębicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Kasiu, przybliżmy temat widzom Polskiej Telewizji Regionalnej. Czym jest insulinooporność?
Insulinooporność to zaburzenie metaboliczne, w którym dochodzi tutaj do zmniejszenia wrażliwości tkanek na działanie insuliny, pomimo jej prawidłowego lub zwiększonego stężenia w surowicy krwi. Polega to na tym, że organizm nie radzi sobie z wyprodukowaną insuliną przez trzustkę. Należy tutaj powiedzieć o tym, że insulinooporność często idzie w parze z innymi chorobami. Jest to choroba cukrzyca, choroby tarczycy, zespół policystycznych jajników czy też otyłość.
Główne objawy.
Insulinooporność często nie daje o sobie oznak, niemniej jednak zauważamy zwiększoną tkankę tłuszczową w obrębie brzucha. Pomimo prawidłowej diety i aktywności fizycznej, niestety ciężko jest zredukować tą masę ciała. Kolejnymi objawami insulinooporności może być zbyt duży apetyt, ochota na coś słodkiego zaraz po posiłku, nawet takim obfitym, brak koncentracji, zmęczenie.
Czy tylko osoby otyłe mają problemy z insulinoopornością?
Nie do końca. Jednak zauważam, że osoby otyłe rzeczywiście mają większy problem z insulinoopornością. Natomiast pamiętajmy o tym, że osoby z należną masą ciała też mogą tutaj zachorować na tą chorobę.
Czy każda osoba chora na insulinooporność zachoruje na cukrzycę? Jaki to ma związek ze sobą?
Nie, nie jest to prawdą. Nie każda osoba z insulinoopornością musi zachorować na cukrzycę typu drugiego. Należy jednak pamiętać, że jeśli mamy już pierwsze objawy, musimy pamiętać o tym, że jesteśmy w grupie ryzyka i rzeczywiście możemy tutaj zachorować na tą cukrzycę typu drugiego. Jest to taki pierwszy sygnał, który może prowadzić do tej choroby.
Jeśli chodzi o kategorie wiekowe, tutaj mogą zachorować zarówno dzieci, jak i osoby starsze. Od jakiego wieku tak naprawdę się obserwuje takie pierwsze objawy?
Tak naprawdę insulinooporność dotyka każdą grupę wiekową, zarówno dzieci, jak i dorosłych, dlatego warto się tutaj obserwować i cały czas wykonywać badania specjalistyczne.
Skąd wiedzieć, że ją mamy?
Tak jak już wcześniej wspomniałam, pierwszymi objawami jest zmęczenie, zwiększony apetyt, nadmierna tkanka tłuszczowa, którą ciężko jest tutaj zgubić pomimo prawidłowej aktywności fizycznej i prawidłowej diety. Jeśli chodzi o badania, to tutaj jednym wśród takich badań jest test obciążenia glukozą, gdzie sprawdzamy sobie glukozę na czczo, jak i po 2 godzinach. Kolejnym badaniem jest tutaj oznaczenie krzywej cukrowej i krzywej insulinowej. Niemniej jednak ja zawsze rekomenduję kontakt ze specjalistą, kontakt z lekarzem rodzinnym, endokrynologiem lub diabetologiem, który zleci nam tutaj odpowiednie badania i poprowadzi dalsze leczenie.
Gdyby Pani mogła na zakończenie podpowiedzieć widzom Polskiej Telewizji Regionalnej jako dietetyk, jak powinna wyglądać dieta właśnie przy insulinooporności.
Sugeruję zdroworozsądkowe podejście tutaj do diety zamiast radykalnych, modnych metod, takimi jakie są dieta ketogeniczna, dieta wysokobiałkowa, dieta niskotłuszczowa. Tutaj dieta powinna charakteryzować się przede wszystkim w niski indeks glikemiczny. Powinniśmy bazować na produktach pełnoziarnistych, produktach nieprzetworzonych. Dieta nie powinna zawierać cukru, fruktozy czy też syropu glukozowo-fruktozowego. Ale tak naprawdę powinniśmy spełniać zasady zdrowego odżywiania, czyli przede wszystkim 5 posiłków. Te 5 posiłków powinniśmy zjadać w wyznaczonym czasie. Bardzo ważną rolę stanowi tutaj odpowiednie nawodnienie organizmu, no i przede wszystkim ruch.
I właśnie po tą dietę zapraszam do pani Katarzyny Prus z gabinetów dietetycznych Bonasanté z Dębicy. I ja dziękuję za rozmowę.